Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku. Dzisiaj na warsztat weźmiemy sobie plecy. Jak wiadomo, mocne plecy to jest podstawa w dzisiejszym świecie, a my chcemy mieć je mocne i wielkie. Przede wszystkim skupimy się nad tym, żeby nasze plecy przypominały taki trójkąt i na tym, aby były też grube, bo dzięki właśnie temu trójkątowi sylwetka nabiera odpowiedniego kształtu, czyli tak zwanej klepsydry, czyli szerokie plecy, barki, wąski pas i tu już nogi idą na zewnątrz. Dlatego zapraszam Was na trening. Jako pierwsze ćwiczenie wykonamy podciąganie na drążku szerokim nachwytem. Tutaj skupimy się przede wszystkim na angażowaniu właśnie mięśni obłych oraz najszerszego grzbietu. Czyli to jest takie typowe ćwiczenie, jeżeli chodzi o szerokość pleców. Będziemy wykonywali to do klatki piersiowej i tutaj taka mała rada, bo na większości siłowni jest maszyna, która pozwoli Wam po prostu się podciągnąć, ponieważ nie każdy, kto przychodzi na siłownię, jest w stanie wykonać odpowiednią ilość powtórzeń na drążku, a ta maszyna pozwoli odjąć dodatkowe kilogramy. Tutaj mały kurs instruktażu. Pamiętajcie, że ta maszyna jest na tyle specyficzna, że działa zupełnie inaczej niż inne, ponieważ tutaj im więcej damy sobie cegiełek, tym po prostu większą przeciwwagę mamy i łatwiej jest nam się podciągnąć. A wiele osób myśli, że doda więcej cegieł, to że będzie ciężej. No tutaj jest na odwrót. Im mniej cegieł, tym jest ciężej, no bo wtedy podciągamy się własną masą. A dla tych, którzy już są wystarczająco silni, ściągamy to i po prostu dźwigamy własną masę ciała lub sobie nawet możemy przyczepić ciężarek. Plecy jest to grupa dość ciężka dla osób początkujących, dlatego musicie poświęcić jej bardzo dużo czasu. Ruch, jaki powinniście wykonywać, to łopatki do góry, łopatki w dół i dopiero później dociągamy ręce, czyli idą łopatki w górę i w dół. Można użyć takiej metafory, że ręce to są haki na łańcuchu, a silnikiem są nasze plecy i musimy dźwignąć się plecami i tylko ręce to jest taki, powiedzmy, półśrodek do prawidłowego podciągnięcia. Ludzie najczęściej podciągają się wykorzystując bicepsy. One oczywiście będą pracowały, ale od nas to zależy jak bardzo. Jeżeli prawidłowo wykonamy ćwiczenie, to w niewielkim stopniu.
Zrobiliśmy tak zwaną szerokość pleców, teraz skupimy się nad ich grubością. Bazowym ćwiczeniem jest wiosłowanie sztangą. Ja tutaj preferuję podchwyt, dużo lepiej angażuje on według mnie mięśnie pleców. Plecy muszą być wyprostowane w tym ćwiczeniu, prostowniki mocno napięte. Najłatwiej jest wyczuć to ćwiczenie w ten sposób, że wyobraźcie sobie, że ktoś trzyma palec pomiędzy waszymi łopatkami i musicie go mocno ścisnąć. Kolejnym ćwiczeniem będzie przyciąganie wyciągu dolnego. Ruch jest niemalże identyczny jak przy poprzednim ćwiczeniu, czyli łopatki do przodu, łopatki do tyłu. Z tym, że będziemy tutaj używali końcówki neutralnej, czyli chwyt neutralny, inaczej też można powiedzieć młotkowy. Spinamy na maksa nasze mięśnie. Łopatki muszą być mocno dopięte i tak samo łokcie jak najbliżej tułowia. Wykonaliśmy już wszystkie ćwiczenia przewidziane na dzisiaj, więc mam nadzieję, że trening Wam odpowiadał i czuliście przede wszystkim te mięśnie, które miały pracować. Zapraszam Was do oglądania kolejnych odcinków serii Fitmania. Pozdrawiam.